Cześć! Jestem Werka i razem z moją kawką witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaplanujemy sobie monthly reset na styczeń dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jak to mówią, święta, święta i po świętach, więc najwyższy czas brać się do roboty i zobaczyć, co nas czeka, znaczy nas, mnie, ale jeśli chcecie, to planujcie razem ze mną w styczniu, w nowym miesiącu. Zapraszam! Zacznijmy sobie od podsumowania zeszłego miesiąca, jakim był grudzień. Miałam, tak jak zawsze, trzy kategorie celi. Celi? Celów. Co film nie wiem, jak to się odmienia, ale obiecuję, że na następny miesiąc sobie to sprawdzę. Mamy cele osobiste, studenckie i rozwojowe. W kategorii osobiste ja nie mam pisaka. Różowy, jak zawsze. Um, w kategorii osobiste miałam dwie książki w grudniu, świąteczne. I sobie ich nie przyniosłam. <laughs> Boże, ja się nie mogę ogarnąć. Chwilę. Dobra. Więc w grudniu planem były dwie książki świąteczne. Są dwie książki świąteczne. Dash i Lily i dwanaście dni świąt Dasha i Lily. To, to jest część pierwsza, która pierwotnie wyszła pod tytułem Księga Wyzwań Dasha i Lily, ale odkąd Netflix wydał serial, to jest po prostu Dash i Lily. Kontynuacją tego rok później jest dwanaście dni świąt Dasha i Lily i jest jeszcze trzecia część Dash i Lily, czy to się uda, ale jej nie mam. Więc tą już kończę. Ale jak ja to nagrywam, to święta dopiero się kończą. Więc myślę, że te czterdzieści stron dzisiaj w pociągu do domu <laughs> uda mi się skończyć. Generalnie Dash nienawidzi świąt, Lily je kocha, a w tej części jest na odwrót. <laughs> Więc jestem bardzo ciekawa, co... Co? O czym? O czym opowiada trzecia część? Um, jeśli lubicie taką lekką książkę, gdzie święta są w tle, ale nie są ich głównym tematem, to serdecznie Wam polecam. No a na podstawie pierwszej części jest serial na Netflixie, który nie jest jakoś specyficznie długi, bo jeden odcinek trwa jakoś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Jest ich dość mało, więc polecam. Także dwie książki mamy zaliczone. Dwa spacery w tygodniu i nie licząc tygodnia świątecznego, to tak, spacerowałam. Więc zaliczone. Dwa treningi tygodniowo oprócz spacerów. To było raczej jeden trening tygodniowo, gdzie w ogóle w ostatnim tygodniu świątecznym treningów nie było wcale. Ale mam też świadomość, że święta są na tyle specyficznym czasem w roku, w którym bardziej spędzamy, spędzamy? Zwracamy uwagę na to, żeby spędzać czas z rodziną i trochę odpocząć. Więc jeśli chodzi o ten ostatni świąteczny tydzień, to w ogóle nie biorę go pod uwagę. Więc tak, ruszyłam swoje dupsko jeszcze przed styczniem, gdzie wszyscy zaczynają to robić, więc jestem z tego zadowolona. <laughs> Uzupełnić kalendarz kieszonkowy na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
C, udało się i muszę tylko jeszcze sprawdzić jedną datę, bo nie do końca ją pamiętam i nie zrobiłam tego przed filmem. Ale to zrobię. Zrobić badania. Tak, zrobiłam badania, sprawdziłam swoją krew, więc e, jeśli chcecie zrobić coś dla siebie, to naj-, najlepszym prezentem w tym całym prezentowym okresie e, od Was samych, dla Was samych jest właśnie zrobienie sobie samemu badań, umówienie się na wizytę kontrolną, więc serdecznie Was do tego zachęcam, bo najzwyczajniej w świecie jest to ważne. Przypilnować trackera nawyków. U mnie tutaj jest kropka. Kropka u mnie oznacza, że za coś się wzięłam, ale tego nie skończyłam, bo jestem już na takim etapie, gdzie zasadniczo część z tego trackera, nawet jeśli nie jest zapisana datą, to i tak gdzieś w głowie mam to, że wykonuję konkretne kroki, które sobie zaplanowałam. Tylko tracker nawyków ma mi to jakoś bardziej zwizualizować. Więc nawet jeśli nie wpisywałam każdej daty codziennie do trackera, to i tak starałam się za nim podążać. Tylko że nie mogę dać sobie w takim razie pełnego odznaczenia tego punktu, z tego powodu, że najzwyczajniej w świecie nie byłam w tym regularna. Ale idzie styczeń, nowy rok, nowa ja, jak to wszyscy mówią, więc powiedzmy, że od stycznia będę wpisywać każdy jeden dzień po kolei. Przypilnować siedmiu tysięcy kroków dziennie, pięćdziesięciu tysięcy kroków tygodniowo. Tak jak już mówiłam, wykluczając ostatni tydzień, gdzie razem z serniczkiem leżałam na kanapie, znaczy nie z serniczkiem, moja przyszła teściowa zrobiła przepyszne Kinder Country, <laughs> więc e, z Kinder Country na kanapie to tak, <laughs> udało się. A teraz od tego tygodnia wracam do biegania. I iść chociaż raz na łyżwy. I to jest jedyny ogromny minus, jaki stawiam sobie póki co na tej liście, bo nie udało nam się. Nam, mi. Nie udało się iść na łyżwy. Jest mi może z tego powodu troszeczkę przykro, bo jednak mamy zimę i to jest jedna z moich ulubionych zimowych aktywności, a tym bardziej, że mieszkam praktycznie vis-a-vis lodowiska, więc mam na to lodowisko dosłownie trzy minuty. Ale przeniosłam to na styczeń. Jeśli chodzi o cele studenckie, nadrobić notatki. Tak. I ruszyć z badaniami do magisterki. Tak. To poszło bardzo szybko i cieszę się, że w końcu się za to wzięłam, bo jednak chciałabym to popchnąć do przodu. W celach rozwojowych. Eee, moim jogowym celem w tym miesiącu był szpagat bądź zbliżenie się do niego. Bardziej druga <laughs> część, zbliżenie się do niego, bo nie robię pełnego szpagatu, ale tak, rozciągałam się i nad tym pracowałam. I spokojne się skupienie się na celach na przyszły rok. Tak. I z tego też będzie film. Z całym podsumowaniem dwa tysiące trzeciego? dwa tysiące trzeciego? dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Boziu, ja nie wiem, co bym chciała w dwa tysiące trzecim podsumowywać. Wyjście z pieluch chyba.
Dobra, jeśli chodzi o następny miesiąc, dalej zostaję przy podziale na trzy kategorie: osobiste, studenckie i rozwojowe. E, tutaj w osobistych celach z dwóch książek spada znowu do jednej książki. Mam świadomość tego, że w lutym idzie sesja i jednak jest to dla mnie trochę ważniejsze i wiem, że czasu na czytanie będę mieć dużo mniej, więc wpisuję jedną książkę, ale bardzo fajnie, jeśli uda się przeczytać więcej. Ale to Wam powtarzam zawsze. Dwa treningi tygodniowo i jeden trening biegowy oraz lepsze planowanie treningów. Chciałabym bardziej skupić się na rozpisywaniu dokładniej tych treningów, nie na zasadzie dzisiaj cardio, jutro taki, nie wiem, siłowy, a później joga i pilates i jakiś większy nacisk na rozciąganie się. Chcę zrobić to konkretnie, konkretnymi ćwiczeniami, konkretnym czasem, tyle przerwy, tyle czasu pracy, więc nad tym muszę się bardziej skupić, bo część treningów rzeczywiście mam tak rozpisanych w swojej, w swoim planerze treningowym, ale jednak chciałabym, żeby treningi, które sama sobie wymyślam, były jeszcze bardziej urozmaicone. Chociaż często też włączam sobie jakieś treningi gotowe na YouTubie, <laughs> ale lubię też je robić sama, bo wtedy unikam ćwiczeń, których nie lubię i nawet jeśli się kimś inspiruję, jakimiś ćwiczeniami, które u kogoś podpatrzyłam, to łączę sobie kilka filmików w jeden i wtedy robię sobie taką swoją idealną listę ćwiczeń, które uwielbiam. siedem tysięcy kroków dziennie i pięćdziesiąt tysięcy kroków tygodniowo zostaje. Ma mnie to zmotywować do częstszych spacerów i do wyłączenia swojej głowy chwilowo z codziennych zajęć. No i jest to fajna forma spędzania czasu, kiedy po prostu spaceruję sobie z podcastem i uwielbiam tak robić, bo po prostu moja głowa wtedy bardzo odpoczywa. Iść na łyżwy. Tak jak mówiłam, przenoszę to z grudnia na styczeń. No w styczniu już naprawdę muszę iść na <laughs> łyżwy. Tak bardzo się za tym stęskniłam, że nie wiem, jakim cudem w grudniu nie udało mi się tam dotrzeć. Mam też zapisane porządki w reszcie szafy i wystawienie rzeczy, których się pozbywam na Vinted, bo w, sty- w styczniu, w grudniu nie mogłam tego zrobić, z racji tego, że miałam blokadę ilości sprzedanych rzeczy, ale od stycznia mogę znowu zacząć wystawiać kolejny sort rzeczy, więc jeśli cokolwiek uda mi się jeszcze z mojej szafy wyeliminować, a tak myślę, że na pewno się uda, to na pewno zagości to na moim Vinted. No i jesteśmy po świętach i diecie bardzo serniczkowej, więc chciałabym też bardziej zwrócić uwagę na swoją dietę, jeszcze bardziej, ogólnie u mnie dieta też jest zaplanowana od poniedziałku do niedzieli. Każdy tydzień, jeśli chodzi o obiady, mam rozpisany, dzięki czemu jeżdżę na zakupy jedne, a duże raz w tygodniu. Później ewentualnie dokupuję jakieś warzywa na świeżo, albo jeśli, jeśli coś źle wyliczę i mi braknie, ale raczej staram się jeździć do sklepu raz w tygodniu. Jeśli chodzi o cele studenckie, to włączam kod sesja, <laughs> czyli sesja, notatki i sprawozdania. Wszystko muszę skończyć do końca semestru, więc to jest teraz moje główne studenckie zajęcie.
No i jeśli w grudniu zrobiłam badania, to teraz muszę usiąść i je opisać. Więc jest to mój główny cel, jeśli chodzi o studia. A w kategorii rozwój, jeśli chodzi o jogę, to tak, fajnie, że udało mi się popracować nad rozciąganiem w stronę szpagatu, ale chciałabym też w tym, sem- w tym semestrze, w tym miesiącu, w tym <laughs> miesiącu bardziej popracować nad mobilnością, zwiększyć trochę zakresy swojego ruchu, więc to jest mój główny cel. I jeśli chodzi też o rozwój, to razem z Mateuszem chciałabym więcej rozmawiać po angielsku, żeby jeszcze bardziej, żeby mieć jeszcze więcej kontaktu z językiem i jeszcze bardziej podnieść swoje umiejętności. Ma mnie to też trochę zmotywować do nauki nowego słownictwa, a wiem, że jeśli będę miała więcej kontaktu z językiem, czy też ze sobą pisząc, czy też ze sobą rozmawiając, no to bardziej mnie to zmotywuje. I tak, to są wszystkie moje cele na ten miesiąc. Myślę, że w kolejnym filmie podsumujemy sobie cały mój dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, a będzie tam co podsumowywać, i zaplanujemy sobie cały przyszły rok. Bardzo dziękuję Wam, że zostaliście do tego momentu. Będzie mi miło, jeśli zostawicie po sobie jakiś ślad, szepniecie znajomemu, że hej, jest taki fajny kanał. I co? Widzimy się za tydzień. Hejka!